Przypadł mi w udziale zaszczyt powitania Państwa na uroczystości odsłonięcia i poświęcenia tablicy upamiętniającej pana Ryszarda Kaczorowskiego, ostatniego prezydenta II Rzeczypospolitej, który w latach 1998-2010 mieszkał także na warszawskim Mokotowie w budynku, przed którym odbywa się dzisiejsza uroczystość. Witam serdecznie panią Karolinę Kaczorowską wraz z córkami, zięciem, wnukami i całą rodziną. Mam zaszczyt i honor powitać pana Bronisława Komorowskiego, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wraz z małżonką. Witam panią Hannę Gronkiewicz-Waltz, prezydenta miasta stołecznego Warszawy, którego honorowym obywatelem był pan Ryszard Kaczorowski, prezydent. Witam pana ministra Władysława Bartoszewskiego, sekretarza stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Pana ministra Jana Stanisława Ciekanowskiego, pełniącego obowiązki kierownika Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. Witam jego eminencję księdza Józefa kardynała Glempa, prymasa seniora. Duchownych wszystkich wyznań na czele z ojcem Kazimierzem Kubackim, proboszczem tutejszej parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem świętego Andrzeja Dudy. Witam pana profesora Andrzeja Kunderta, sekretarza Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa. Pana Marcina Kierwińskiego, wicemarszałka województwa mazowieckiego. Pana generała Wiesława Grodzińskiego, dowódcę garnizonu Warszawa. Witam pana profesora Wojciecha Wolskiego, przewodniczącego Zarządu Głównego Stowarzyszenia Szarych Szeregów, przypominając jednocześnie, że już od 1940 roku Ryszard Kaczorowski był komendantem Koronki Białostockich Szarych Szeregów oraz łącznikiem tej organizacji z Komendą Związku Walki Zbrojnej. Witam wszystkich panów generałów, admirałów, oficerów i żołnierzy Wojska Polskiego, Straży Granicznej, Policji, Służby Więziennej oraz funkcjonariuszy Straży Miejskiej Miasta Warszawy.
Witam wszystkich niewymienionych tu z nazwiska przedstawicieli instytucji państwowych i samorządowych, w tym szczególnie delegacje 41 miast i ziem, które nadały panu prezydentowi Ryszardowi Kaczorowskiemu honorowe obywatelstwo. Witam przedstawicieli 5 polskich uniwersytetów, które nadały panu prezydentowi doktorat honoris causa. Witam czcigodnych kombatantów, żołnierzy II wojny światowej, towarzyszy broni pana Ryszarda Kaczorowskiego. Witam serdecznie harcerzy ze wszystkich organizacji, wśród których mam przyjemność powitać harcerzy polskich z Wielkiej Brytanii. Witam gorąco wszystkich przyjaciół pana prezydenta Ryszarda Kaczorowskiego z Wielkiej Brytanii, którzy zadali sobie trud przyjazdu na dzisiejszą uroczystość. Witam wszystkich pozostałych uczestników tej uroczystości. Lista znakomitych gości, którzy swoją obecnością nadają należytą rangę naszej dzisiejszej uroczystości, jest tak długa, że nie sposób wymienić wszystkich osób. Dlatego też ogólnie witam serdecznie wszystkich Państwa i dziękuję za przybycie.
Dziękujemy panu burmistrzowi za słowa powitania. O zabranie głosu proszę współorganizatora dzisiejszej uroczystości, pana ministra Jana Stanisława Ciechanowskiego, kierownika Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych.
Szanowny Panie Prezydencie, wielebni księża eminencjo, księże prymasie, szanowne Panie Prezydentowe, szanowna Pani Prezydent Warszawy, Panowie Ministrowie, Panie i Panowie Parlamentarzyści, Panie Burmistrzu, Panowie Generałowie i Admirałowie, czcigodni drodzy kombatanci, harcerze, Szanowni Państwo. Odsłaniamy dziś na Mokotowie tablicę poświęconą warszawiakowi z wyboru, honorowemu obywatelowi stolicy świętej pamięci prezydentowi Ryszardowi Kaczorowskiemu. Składamy wyrazy wdzięczności władzom miasta stołecznego Warszawy oraz dzielnicy Mokotów za tak wspaniałe upamiętnienie tego wielkiego Polaka i wielkiego patrioty, który 10 kwietnia zaciągnął w niebie katyńską wartę. Jego droga życiowa uosabia los narodu polskiego w XX wieku, spinając właściwie klamrą drugą i trzecią RP. Od przedwojennego harcerstwa, które po wybuchu II wojny światowej oznaczało sowiecki wyrok śmierci, Poprzez tułaczkę z nieludzkiej ziemi wraz z armią generała Andersa, aż po niezłomną postawę na emigracji. Przekazanie insygniów suwerennej władzy państwowej swemu następcy w kraju, wyzwolonemu już spod obcej dominacji, miało wymiar nie tylko symboliczny. Ukoronowało wiarę Polaków, że dzień wolności nadejdzie, wbrew wszelkim przeciwnościom losu. Pokazało, że prawda zatriumfowała, że zwyciężył orzeł biały. Za nadzieję, jaką dawały nam pokolenia naszych rodaków, które na emigracji przechowały naszą suwerenność. Za uosabianie majestatu II Rzeczypospolitej, dzięki czemu wielu z nas mogło poznać naprawdę, czym była ta odrodzona z popiołów Polska i jak wielkich synów wydała. Za to od początku do końca wspaniałe życie poświęcone ojczyźnie i idei wolnej Polski. Za to wszystko dziękujemy Ci, panie prezydencie. Już nigdy, już nigdy na tej ziemi nie zobaczymy Cię i nie usłyszymy Twojego głosu. Nigdy nie wesprzesz nas swoimi bezcennymi radami, nie wskażesz drogi, jaką powinniśmy podążać. Nigdy Twoi ukochani harcerze, ani my, których spotkał ten zaszczyt, że mogliśmy Cię poznać, nie będziemy mogli Tobie powiedzieć, jak wielkim byłeś dla nas autorytetem, jak wielkim pozostaniesz dla nas autorytetem i jak staramy się ze wszystkich sił, by przekazać następnym pokoleniom pochodnię polskiej wolności. Świętej pamięci prezydent Ryszard Kaczorowski pozostanie dla nas niedoścignionym wzorem do naśladowania. Polacy nigdy go nie zapomną. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie.
Broń! Prezentuj broń! Na prawo marsz!
Uprzejmie proszę
Kompania, baczność! Na ramię!
Jego Eminencję, księdza prymasa Józefa kardynała Glempa, w asyście ojca Kazimierza Kubackiego, proboszcza parafii pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli i księdza komandora Leona Szota, kanclerza Kurii Polowej Wojska Polskiego, o dokonanie aktu poświęcenia tablicy.
Broń! Do nogi! Broń! Kompania, marsz!
Myślałam, że to pomnik.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który jesteś źródłem wszelkiego dobra i wieczną nagrodą wiernych Tobie, poświęcając tę tablicę, przywołujemy postać świętej pamięci Ryszarda Kaczorowskiego, ostatniego prezydenta II Rzeczypospolitej. W miejscu, w którym mieszkał, przebywając w Warszawie, pragniemy upamiętnić jego szlachetną osobę i piękne życie, miłość do ojczyzny w walce i cierpieniu, wiernej służbie narodowi i państwu i miłości do Boga żyjącego w Kościele. Dziękując za przykład, jaki pozostawił prezydent Ryszard Kaczorowski, prosimy, aby z Twojej hojności otrzymał nagrodę, którą Ty w dobroci swojej przeznaczyłeś dla wypełniających zamysły Twojej świętej opatrzności. Przez Chrystusa Pana naszego. Pozwólcie Państwo, że dodam osobiste refleksje nad życiem świętej pamięci prezydenta Ryszarda. Łączył w sobie dwie cnoty chrześcijańskie: prostotę i dostojność. To były cechy, które w jego osobie się łączyły. Umiał być prezydentem z poczuciem niesionego urzędu, a jednocześnie wobec każdego człowieka być bliski i przystępny. Nadto potrafił być człowiekiem świeckim, a potrafił być człowiekiem bardzo religijnym.
Spotykałem go i w kościele w Londynie, i w kościele w Warszawie, w kościołach w Warszawie. Wspomnę nasze spotkania na placu Piłsudskiego, kiedy dawał sygnał, aby do Katynia odjeżdżało szwadron motocyklistów z tą osobliwą pielgrzymką. Niech będzie jego imię błogosławione jako wzór dla naszych następnych pokoleń. Kropię wodą święconą tablicę.